Z cyklu Myślę, więc uważam, że. Euro, czas rozliczeń. Jeden gol, a wszystko byłoby inne. Tylko ten jeden gol. Gdzieś na drodze stanął słupek albo wszechobecna łapa bramkarza. Tylko odrobina szczęścia. Przecież nie techniki, nie taktyki, a po prostu łutu szczęścia. I ruszyłaby lawina spazmów i łez wzruszenia, że biało-czerwoni to najlepsza drużyna na świecie. Wydaje mi się, że mało brakowało, by tak było. Nie szukajmy winnych, bo ich nie ma. Pomyślmy, przecież to był zbieg okoliczności. Nie wyszliśmy z grupy, no ale możliwości nie było za dużo. Mogliśmy albo nie wyjść, albo wyjść. Tylko dwa rozwiązania. Ludzie. Po prostu nie było wyboru. Kto mógł przypuszczać, że właśnie ten wybór nie spodoba się kibicom? No kto? <laughs> To, to nie jest tak łatwo przypuszczać. Znaczy przypuszczać można, ale, ale yy, potem szanować to przypuszczenie to już jest trudniej. Najpierw się tworzy sytuację bez wyjścia, a potem jak drużyna biało-czerwonych podejmuje swoją niezależną decyzję, to się wiesza na nich psy. I to psy zupełnie niewinne. Druga sprawa, Dru- druga, być może ważniejsza nawet. Ja się pytam, kto wymyślił te durne zasady? Cały mecz rozegrywany bezbłędnie. Mnóstwo akcji, tu podają, tu, fa- tu coś, te stałe fragmenty gry, i tam jakieś z woleja podanie, i tu pyk, i tu pyk, i biegają. Wszyscy się ruszają, świetnie, każdy się stara, każdemu bardzo zależy. Padanie na trawę, tak żeby wszyscy widzieli, wszystko gra. Żółte kartki, czerwone kartki, zmiana y, zawodników, hublot, jeden hublot, drugi hublot. Jest wspaniałe widowisko, ale nie, to za mało. Musi być gol, ja tego nie rozumiem. Czemu tak się uparli, że musi być gol? Że piłka musi wpaść do bramki. Zobaczcie, tak mało istotna rzecz, jaką jest gol, która na dziewięćdziesiąt minut meczu trwa zaledwie dwie sekundy. Bo potem przecież dłużej się cieszą z tego gola. Znaczy, fajnie jest oglądać, jak oni tam się rzucają jeden na drugiego. To jest bardzo, fa- bardzo fajne. Ale tylko dwie sekundy piłeczki yy, tam na, na siateczce, że dotyka takiej tkaniny. Tkanina o tkaninę i to już jest szał. Okazuje się, że to decyduje o wyniku i o humorach i nastrojach całych narodów? To jest kompletny brak odpowiedzialności. Kto coś takiego wymyślił? To jest narażanie całych narodów na niebezpieczeństwo. Naszych dzieci, naszych żon, naszych mężów. Zobaczcie, jedna mała zmiana w zasadach i bylibyśmy przeszczęśliwi. Proszę Państwa, Polacy, nasza przegrana to tylko zbieg okoliczności. I to nie splot nieszczęśliwych okoliczności, tylko po prostu okoliczności. Ktoś ustalił durnowato, że gol decyduje o wyniku meczu i tak zostało. I teraz wszyscy się tego kurczowo trzymają. Spokojnie, to się na pewno zmieni. O tym, kto wygrał mecz piłki nożnej, będzie decydować co innego. Jeszcze na razie nie wiem co, ale ja nie mam czasu się tym zajmować, bo cały swój czas spędzam na próbach zbieżenia okoliczności. Tylko że innych. Bardzo zależy mi na tym, żeby odwrócić bieg takiego utartego w społeczeństwie schematu, że jak się nażresz na noc, to przytyjesz.
Koniec.